Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj zabieram Was na piękny wschód, na wyjątkowe 260 km do Parczewa. Po raz ostatni. Włodek Oberta przechodzi na zasłużoną emeryturę i zdecydował, że to ostatnia jego impreza. Nawet nie wiedziałem, jak bardzo cenię tego człowieka, jaka stoi za nim historia.
Nie mam następcy. Następca ma 5 lat. Dopiero. I mieszka w Anglii.
Startuję tutaj już albo dopiero trzeci raz. Mimo to jakoś się nie stresuję, no może minimalnie, pogodą tak naprawdę. Ma być maksymalnie 10-12 stopni i jest to w pełni do wytrzymania pod warunkiem, że ma się ze sobą dużo ciuchów.
Jadę na start, 8 stopni, myślałem, że będzie gorzej, na słońcu jest ok. Powodzonka dzisiaj.
Również. Przede mną jedzie.
Ja jadę przed tobą?
O, grupa wcześniej była.
Ale to i tak nas potem miniesz.
Na mecie dostałem nadajnik, to jest GPS plus 3G, dzięki temu organizator wie, gdzie i z kim dokładnie jestem. Czas liczy się indywidualnie, od gwizdka, dla każdego z osobna. Do zrobienia jest 260 km i nieco ponad 1000 metrów wzniosу na teoretycznie płaskiej Lubelszczyźnie.
Obstawiam, że za 10 km będziemy się rozbierać. Aktualnie moim jedynym zadaniem jest trzymać kierownicę. Z przodu mam osłonę, z tyłu wiatr. Ja jadę 0,7 wata.
Bez najmniejszego wysiłku jedziemy 37, 38 na godzinę. Można książkę czytać albo uciąć sobie krótką drzemkę.
Przerwa przy cmentarzu? Tak? 20 km przerwa, co 10 km zmiana i co 20 km przerwa. To my do poniedziałku nie dojedziemy. Jedziemy z tak okrutnym wiatrem w plecy. Wolałbym, żeby było odwrotnie, bo na powrocie będzie tak, że wtedy, kiedy już naprawdę będzie słaba motywacja, to akurat będzie wiało prosto w dziób. Ja się teraz mega oszczędzam. W sensie wszystkie te takie wyrywy, na które mam ochotę, zachowuję sobie na ostatnie 50 km.
Mogę jechać dalej jak chcesz z przodu, bo mi się dobrze jedzie. Jest mi wtedy trochę cieplej.
Zdjąłem nogawki i kurtkę. Dołączył do nas jeszcze Maciek. Każda osoba w zespole to wyższa prędkość, ale też większa odpowiedzialność. Jazda na kole na wietrze jest wymagająca i wymaga dużo skupienia.
36 na godzinę, tętno 113.
27 kilometr.
1/3 trasy.
Jeszcze nie czuję.
To, że teraz czuję się ok, nie oznacza tego, że nie powinienem jeść. Po 2 godzinach po śniadaniu, a nawet po wczorajszej kolacji nie ma śladu. Z kolei spalanie tłuszczu nie jest tak efektywne, aby organizm dawał radę na tym jechać bez wspomagania się żelami na przykład. I to bez względu na to, czy jesteś gruby czy chudy. I działa to tak przynajmniej u mnie. Jak byłem gruby, to miałem tak samo. Im więcej w życiu bomb złapałeś, tym bardziej wiesz, że musisz jeść. Nawet gdy jest ci niedobrze na myśl o kolejnym bananie, żelu czy kanapce. Nasza załoga jedzie to na czas, ale bez przesady. Jak ktoś chce siku albo jeść, to możemy się bez problemu zatrzymać na krótko, żeby się nie wychłodzić, ale zatrzymać.
Co jest PKS? Będzie w poniedziałek o 17. Czemu ty zawsze kręcisz, jak my tak wolno jedziemy? Jak ja sobie jajka poprawiam.
A jedziemy wolno, bo pojawiły się dwa pierwsze problemy. Wiatr już nie wieje w plecy, tylko jest boczny i do tego pojawiły się wzniesienia. 1200 metrów na takim dystansie nie oznacza jakichś niesamowitych wspinaczek, jednak jest wiele miejsc, gdzie trzeba z przodu zmienić zębatkę na małą. To jest takie 3-5%, trochę podjazdu, trochę zjazdu, nie ma dramatu, ale to jest ten moment, kiedy można przegrać z samym sobą. Jeśli te pierwsze zmarszczki pojedzie się siłowo, patrząc tylko na spadającą prędkość, to po godzinie albo dwóch takiego szarpania można się totalnie wypruć z sił. Obserwuj tętno, a jak masz pomiar, to moc. Dlatego warto pracować biegami, patrzeć na resztę drużyny, nie wstydzić się zakładać małej zębatki z przodu i nie zmuszać nikogo do przekraczania progu, bo to dopiero 110 kilometr z bocznym wiatrem, który zaraz po kolejnym punkcie kontrolnym zmieni się w czołowy. Zgodnie z sugestią nawigacji usłyszymy: kieruj się na północ. A póki co Żółkiewka, tutaj jest 12 kresek. Organizator razem z samorządem zrobił tutaj checkpoint z pieczątkami, które trzeba zbierać do specjalnej książeczki. Do tego jest bufet, uzupełnia się wodę, batony, żele, kawę i każdy może liczyć też na coś ciepłego. I naprawdę polecam zatrzymać się chociażby na chwilę, żeby złapać kilka żeli i napić się na przykład kawy. Na zawodach unikam mięsa, dlatego też widzicie całą kaszę, którą popijam kawą.
A buziak dla Neli?
Zobacz, Nela, co ten wujek tu ma? Daj buziaka wujkowi w policzek, no daj.
Czemu? 120 km było z wiatrem, co? Pora na sprawiedliwość. Miło się skończyło.
O!
Ja pikole nareszcie. To było najgorsze 30 kilometrów. Dziury, wiatr.
Masz gęsią skórkę cały czas.
No ale serio, ja mam cały czas gęsią skórkę.
Zimno ci?
Trochę.
Mogę ci pożyczyć ochraniacze.
Mam nogawki.
Ano masz.
Zrobiliśmy już ponad 1000 metrów wznosu, a jest dopiero 150 kilometr.
No jeszcze stówka, nie?
Jeszcze stówka, jest godzina 15:50, a chcielibyśmy być na 19:30 najpóźniej, bo jest wieczorynka.
Co roku na trasie 250 i 500 zmienia się przebieg tego śladu. Nie tylko dla urozmaicenia, ale też z konieczności. Ta edycja nie miała szczęścia. Przez remonty trzeba było wbić się na naprawdę złej jakości drogi. Tak dziurawe, że nawet nie było tego jak nagrać. Nie było się także jak trzymać koła. Jednak to nie jest lubelska norma. Tutaj wbrew pozorom nie brakuje infrastruktury. To jest niefart. Do tego okropnie zimny wiatr i podjazdy. W nogach już 1000 metrów przewyższenia. Szczęście mamy jednak do pogody. Wyobraź sobie, co by było, jakby było przykładowo 8 stopni i deszcz. Jak dla mnie wówczas byłoby to chyba po prostu nie do przejechania.
Jareczko, jak się czujesz? Jak się czujesz? To ja chwilę odpocznę.
Przy tej pogodzie od 170 km krajobraz zmienił się na bajkowy. Dywan jest pod kołami, dywan jest wokół soczystej zieleni. Wreszcie można wrócić do zmianowej jazdy na kole i oszczędzać siły na końcówkę, chroniąc się przed czołowym wiatrem za plecami innych. Jednakże każde wyjście na zmianę było ciężkie. To jest tak, że człowiek chce podświadomie jak najszybciej dotrzeć do kolejnego punktu i przestaje zwracać uwagę na moc, jaką wkłada na walkę z powietrzem. Wbrew pozorom to wymaga sporo skupienia, bo odruchowo chce się przez cały czas dokręcać. A to niekiedy jest błąd. I cały czas sobie mówię, kurde, jak ja zaczynam czuć się zmęczony, a to nawet nie jest połowa tego, co mają do zrobienia ci ludzie, którzy jadą dzisiaj dystans 500. To już Cyców, 195 km i kolejna pieczątka do książeczki. Pozdrawiam nauczycieli tej szkoły, którzy zamiast odpoczywać w weekend, zajmują się kolarzami. Nawet kuchnia jest otwarta i panie kucharki na stołówce.
Naleśniki z twarogiem z musem jogurtowo-truskawkowym, herbata z cytryną. Bartuś, jak ty wyglądasz? Kiepsko. Czemu?
To, jak ja patrzę, jakie mam tępe spojrzenie, jest absolutnie wszystko mówiące. Jest ono na pewno bardziej tępe niż normalnie.
Która jest godzina?
17:50.
To mamy 2 godziny, żeby przed zmrokiem dojechać.
No pasuje, nie?
No.
Ale wiesz, że to zależy od wiatru. <laughs>
No byle na północ nie jechać.
64. Wzniosło zostało 95.
Proponuję zmiany takie krótsze teraz robić.
A sił 0.
Wiecie co, ta przerwa niewiele mi dała. Za mało w tym roku chyba jem na tej trasie. Za dużo kofeiny, za mało węgli. Jak mnie łapie bomba, to najbardziej cierpią te moje 3 dendryty w mózgu. Odpala mi się odrealnienie. Nie wiem, czy każdy z was tego doświadczył w życiu. Już parę razy mi się zdarzyło. Wydawało mi się, że to jest lękowe, a tymczasem okazuje się, że bardzo często jest to spadek cukru. Może być niekiedy też tak, że uczucie odrealnienia jest jeszcze dopalane zbyt niskim poziomem cukru.
I to jest taka sytuacja, co mi się bardzo nie chce jeść, a wiem, że muszę. Żygam już tymi żelami. Po co my to robimy? Mogłeś siedzieć.
Jesteście gotowi?
Ja chciałem oglądać Miodowe Lata. Wyciągasz mnie z domu, każesz mi jechać. Dziury, wiatr, pod górkę.
Najgorsze chyba te dziury mimo wszystko, bo jazda na kole wtedy nic nie daje.
No, to prawda.
To jest najgorsze.
Ja po prostu nie cierpię tych dziur. Ja myślałem, że tak jest tylko w Skawinie i w Czernichowie.
A ja mam gazy.
Co masz? Gazy? No to one nic nie dają.
Czy nie?
Po tym przystanku i jeszcze jednym żelu jakoś zacząłem bardziej kontaktować się z rzeczywistością. Mogłem także dać wreszcie jakąś zmianę. Ostatnie kilometry już robi się jakoś inaczej. Czujesz po prostu, że to jest koniec.
Ile jest jeszcze do mety?
Nie wiem.
9. To mi się już nie chce. Dzwonię po busa.
Zaczynasz też czuć zimno, ale szkoda ci czasu na zakładanie nogawek. Ja założyłem tylko na szybko cienką kurtkę na zimny wiatr. Jest 8 stopni i cały czas myślę o tych, którzy są dopiero w połowie, a nie jak ja na mecie.
A teraz wyobraź sobie, że masz do zrobienia drugie tyle. Bawiłem się doskonale. Czuję lekki niedosyt. Oj, zapomniałem. Dzień dobry. Po ile zdjęcia ma pani?
Siema. Cześć.
Konfetti jakieś? Nic nie masz? Nie przygotowałaś nic? Robisz długi dystans? A, dobra. Dobra, myśmy się przestraszyli, że ty robisz 500.
3 dni odpoczynku, super.
Co zapomniałeś?
Kazali mi jechać jeszcze raz.
Ach.
10:37. Kurde.
10:37? Z tobą wytrzymałem 10 godzin?
Lechu, dawaj, szyję.
Dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci bardzo za ostatnie 3 lata.
Dzięki.
A pewnie i za 20.
Dzięki.
No ale ślików mi będzie najbardziej brakowało.
Tego nie robi się w naszym przypadku na czas. Brutto to jest 10 godzin, netto 8. Można jechać szybciej, można nie robić przerw albo ograniczyć ich czas do minimum. A z drugiej strony ja po prostu nie chcę się stresować i tak wiem, że nie jestem stworzony do długich dystansów, ale kurde, do krótkich też się za bardzo nie nadaje. No nieważne. Ważna jest zabawa, a inne podejście niekiedy bywa niezdrowe, tym bardziej w zespole. Na solo to jest inna dyscyplina i kompletnie innego rodzaju wysiłek, dlatego naprawdę szacun dla ultrasów i solistów. To też trzeba mieć nogę, ale przede wszystkim głowę, tym bardziej na tak dziurawych fragmentach, przy takim wietrze, po zmroku. To są sytuacje, w których można liczyć tylko na siebie i trzeba mieć naprawdę mocny łeb, żeby to ogarnąć. Jak powiedział Włodek Oberda, to ostatni piękny wschód w swojej dziesięcioletniej historii. To przykre, ale jak dla mnie w pełni zrozumiałe. Organizacja takiej imprezy to jest tak ogromna ilość czasu i kasy, że naprawdę mało kto jest w stanie sobie to wyobrazić. Dlatego za coś takiego biorą się naprawdę ludzie z ogromnym sercem do sportu oraz do ludzi, bo trudno tutaj o motywację finansową, a czasami nawet samą ludzką wdzięczność. Bardzo staram się to doceniać. Ja jestem także wdzięczny za brak kontuzji, szlifów i defektów na trasie. Jednocześnie ogromnie podziwiam każdego, kto podjął się tego wyzwania bez względu na wybrany dystans, bez względu na klasę sprzętu, czy też wagę, wygląd. Spotkałem na drodze mnóstwo bohaterów, którzy porzucili kanapę na rzecz walki o swoje własne cele i marzenia. Dziękuję także Tobie, moim widzom. Dziękuję za wsparcie poprzez mój sklep i za wszystkie słowa, które otrzymałem i otrzymuję. Cześć.
Here we go.